Siemanko, tutaj ZibakPL i gramy w Mire Saber 4. Trzecia część moich przygód z tą grą. Jak widać, najwyraźniej mam nową broń. Wypróbuję. Co tam? A, to strzela. A, ale mocno. W drugim odcinku coś chyba za bardzo skrytykowałem te bronie. Jest to jeszcze jeden. Dajemy. No. Ojej. Ogólnie mówiąc, była bardzo długa przerwa. No, dzisiaj się zaczął rok szkolny. Dziś 2 września 2013. Lol. Tak szybko te wakacje minęły. I dobra. Kto woli, żeby wakacje były dłuższe, lajkuje. Jeśli nie, subskrybuje. Taki mam taki mini konkurs. A i zdecydowałem się w końcu za radą mojego kolegi, że będę nagrywał Minecrafta. Jop. O, jesteś. Więc tutaj coś jechało. Lol. Myślę, że nie będę strzelał do jakiegoś czołga. Kładziki. O Boże, jak ja już zapomniałem, jak się w to gra. W tej przerwie. Wielkiej. O. Oto mój dzień. Co? Co ty pisze? O, fuck. And shit. O czemu ta się broń zawiesza? A tutaj jest. Znaczy, no nie wiem, czy ten odcinek, bo podobno ta misja jest bardzo długa, no i nie wiem, czy zdążę to w jednym odcinku. Jakby co, zrobimy ten odcinek w dwóch częściach. Chyba.
A coś nie mogą mi... Dobra, odwołuję to, co chciałem powiedzieć. Strzela. A fuck and shit. To się nie da. Bo. Dostał. Pewnie. A oto mój JJ u boku po lewej. Zaraz mu wpierdoj wypierniczę. Jop. Jop! Ten se kurwa przy mnie ładował broń. Nie mogę do takiego czegoś prowadzić. <laughs> O, ja pierniczę. A pierniczę. Ops, ops, ops. Po tych torach się jakoś dziwnie chodzi. Po to mój JJ u boku po lewej. A. Co to? Podobne do tej drugiej misji, tylko że to było w nocy. Dobra, nie chcę mi się go zastrzeliwać, bo z takiej broni to się żal mi. Żal mi go, żeby z takiej broni padł. A, ja pierniczę, oni mnie nie trafiają. Ups. Jeszcze jeden. Tam. Gdzie on? A tutaj. Oni mają takie skafandry, że... Tutaj jest, no. Sami widzicie, trudno ich wypaczyć. No to jest w ogóle gra. Ło, to mi gościa. No, pokaż jakąś ma broń. Jaką masz broń? No, dobra. Nie będę się z nim bawił, bo mam mało czasu. Misję muszę wykonać najwyżej pół godziny. Lol. A mam 15 minut nagrywania, lol. Jakby co to odcinek. Jaki błąd. <laughs> I zabiłem go tak. Joj. A tam. Au. Skoczyłem coś za mocno. A nie mogę. Lol, jaki mały. Nie trafi. Ja nie trafił se mnie z takiej odległości. Ja. Psekolo.
Śmietankowe intro. No, tory. Train station. Lol, ja też wiem. Don, don, to. Ale ludzie. No to bierzemy tą nawalankę. A, walić mi się i chce. A no kuźwa, no. Jak się teraz nie trafię. Nie gadajcie, że nie trafię. No, prosto. A miał oczka. Piękne, takie błękitne. Lol. No gdzie ty jesteś? Tam jesteś. Ja cię nie widziałem. O, gdzie wy jesteście? Jesteś, Maria! Nie trzeba wojny, by się lała krew. Wystarczy tylko mnie. I poleje się krew. Yo. What the fuck? Gdzie ty się mnie tutaj schowałeś? Tak nie wolno. Na wojnie się przecież nie wolno bawić w chowanego. Dziwne, że ich jest tyle, a jednego człowieka nie zabiją. Chłopie. Czemu mi je walą, a nie mojego kolegę? To jest niesprawiedliwe. On też zasługuje, żeby oberwał. No, no nie biegaj. No wreszcie coś mi strzela. Ciekawe, czy im to coś robi. On do zwłok strzela. Lol. Przeepicki gościu. No. Tardan. O, mam aż dwie apteczki w zapasie. LOL! Oto mój JJ u boku po lewej. Ja.
Bąc, pum, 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 pum. No, bo oberwiesz. Chła. La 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 la. Oto mój JJ u boku po lewej. I tak se tu śpiewam. Dobra, sorry za tą przerwę. No ale zawsze coś mi wypadnie w odcinku. Ja pierniczę. A, odnośnie tego, co mówiłem w ostatnim odcinku, że mam stronę internetową. Mam po tym odcinku wam link do strony na Facebook. Oczywiście jeśli posiadacie Facebook. Jeśli nie, to proszę sobie założyć i dajcie lubię to na tej stronie oraz pod filmami i subskrypcje też by się przydały. Jak będziecie tacy życzliwi. Oczywiście jeszcze mnie możecie zaprosić na Facebooka, wiadomo jak się nazywam, ZibakPL. Oj, patrzę na zegarek, a tu sporo godzin. No nic. Tą misję zrobię na dwie części. Takie dwa odcinki, no chyba.